I ci, którzy to ultimatum zlekceważą, będą w krótkim czasie zabrani z tej ziemi i Bóg ma pozostawić na niej tylko tych, którzy będą nadawali się do wejścia do Jego Królestwa. Nie wiemy jednak, w jakim miejscu znajdą się te kary zapowiadane przez Pana Jezusa, prawda? Prawdopodobnie między tym cudem, tym obłokiem, a tak zwanymi 3 dniami ciemności, które zakończą okres kary i oczyszczania ziemi. Moja znajoma siostra zakonna widziała te 3 dni ciemności i opisuje je jako dni, w których szatani wyjdą z piekła i nawet pod widzialnymi postaciami będą łowić wszystkich swoich ludzi. I ziemia zostanie z nich właśnie oczyszczona. I prawdopodobnie właśnie te wydarzenia wspomniane także w nieujawnionej całkiem trzeciej tajemnicy fatimskiej, naród przeciw narodowi wystąpi, królestwo przeciw królestwu, będą miejscami trzęsienia ziemi, dym i ogień spadną z nieba, a woda oceanów zamieni się w parę, wyrzucając pianę pod niebo. Nikt nie utrzyma się na nogach. Miliony ludzi będą tracić życie z godziny na godzinę. Jan Paweł II powiedział z minuty na minutę, ale dotyczy to przecież tej samej tajemnicy i tego samego wydarzenia. Żywi będą zazdrościć umarłym. Dane mi było i tę karę przeżywać i oglądać, ale jako dziecko niewiele z niej zapamiętałem, prócz samej atmosfery panującej na ziemi, poddanej tym straszliwym konwulsjom oczyszczenia. Ziemię oglądałem z olbrzymiej wysokości, także mogłem objąć całą półkulę północną pokrytą wtedy śniegiem jednym spojrzeniem. I kiedy przychodziła wiosna, wszystko już przemieniało się w jednej chwili i ludzie z radością wychodzili śpiewać Bogu hymn wdzięczności za ocalenie i za wprowadzenie ich jakby na próg tego nowego świata. W tej wizji zlotu ptaka mogę tylko tyle powiedzieć, że ziemia przeżywała tak straszliwe konwulsje, pogrążona w jakichś wojnach, wybuchach, być może jądrowych, że w każdej chwili odnosiłem wrażenie, że przestanie istnieć, rozsypie się.
Potem jednak widziałem też szczegółowe kary. Jedną z nich było uderzenie w ziemię meteoru olbrzymiego, który stał się meteorytem właśnie, bo to jest meteor w powietrzu, a meteoryt uderzający, prawda? Więc byłem wyniesiony na niebo i mogłem z bliska oglądać ten olbrzymi meteor, ku któremu ziemianie strzelili chyba dwie rakiety i one zostały jakby jakąś ręką odsunięte, nie trafiły. Już wiadomo było, że musi ten meteor uderzyć w ziemię. Pamiętam grozę poprzedzającą te jakby odliczane minuty, sekundy. I prawdopodobnie to uderzenie spowodowało, chociaż nie ma u mnie tej łączności między jednym a drugim w świadomości, spowodowały trzęsienie ziemi, które dane mi było przeżywać tutaj w tym domu, w którym jest kaplica w podpiwniczeniu. I tam zakończymy nasze dzisiejsze spotkanie. Kucałem w kącie i przeżywałem trzęsienie czy kołysanie całego domu, które częściowo go niszczyło, ponieważ sypał się tynk z sufitu i schody prawdopodobnie były jakoś tam czy zasypane, czy pokruszone schody na górę.
Choć te wizje apokaliptyczne napawają strachem i lękiem i grozą, to przecież jest za nimi jeszcze dalej horyzont życia. I właśnie o tym nowym świecie, o tych wizjach nowego świata wyłonionego jakby z pożogi starego świata, chciałbym się za Adama zapytać.
Jak umiałem, tak opisałem to w powieści Z aniołem do nowego świata. Tutaj mój język jest zbyt ubogi, żeby to opisać, ponieważ możemy operować tylko kategoriami nam znanymi świata, który nas otacza, prawda? A więc jak tu opisać na przykład nowe ubranie, którego nikt nie widział, dysponując tylko starym, które się rozpada, już jest połatane. Ja występuję w tym starym połatanym i mówię, wyobraźcie sobie, że mam na sobie piękny strój. <laughs> I teraz jak go opisywać? To nie jest łatwe, ponieważ to, co będzie istotne w tym oczyszczonym, odnowionym świecie, to będzie duch, a nie materia.
A więc przemiana ducha. I tak widział to Pan Jezus, prawda? I mówił o nadejściu swojego królestwa. Nie w tych kategoriach, w jakich oczekiwali Żydzi, nawet jego gwardia przyboczna apostołowie, chcąc zająć miejsce po jego <laughs> prawej czy lewej stronie, ale myślał o królestwie ducha. Jeśli kto, powiedział, zachowa moją naukę, mój Ojciec umiłuje go i przyjdziemy i będziemy w nim czy u niego przebywać. I to będzie właśnie Królestwo Boga w duszach. A wtedy, kiedy ono zapanuje w duszach, to również zapanuje w całym otaczającym tych ludzi świecie. Więc przemieni się cała przyroda, stanie się nie tylko przyjazna dla człowieka, tak jak do tej pory był otoczony szkodnikami, robactwem, różnymi chorobami, mikrobami, które go niszczyły. To gdy będzie wierny Bogu, to ten nowy Izrael otrzyma podobną obietnicę jak stary Izrael, prawda? Jeżeli będziecie mi posłuszni, to będę wam błogosławił. I to właśnie błogosławieństwo ukaże się w całym otaczającym nas w świecie. I w naszym stanie fizycznym, i w stanie <clears throat> przemieniającej się wokół nas przyrody.